Witam na kanale Matematyka z Angel. Dzisiejszy temat to wzory Viete'a. Twierdzenie. Jeśli równanie kwadratowe x kwadrat plus bx plus c równa się 0 ma pierwiastki x1, x2, to zachodzą następujące zależności. X1 plus x2 równa się minus b przez a, to jest to b i to a, oraz x1 razy x2 równa się c przez a, gdzie c to jest to c z równania i a też jest z naszego równania. Oprócz tego zachodzą takie związki, że jeżeli liczby x1, x2 są dodatnie, to wtedy, gdy x1 to ich, gdy one są dodatnie, to ich iloczyn musi być dodatni i ich suma musi być dodatnia. Jeżeli są ujemne, tak dwie ujemne przez siebie pomnożymy, to dostaniemy dodatnią, więc iloczyn musi być dodatni. Jak dodamy do siebie dwie ujemne, no to musimy dostać ujemną, tak? Czyli ich iloczyn musi być ujemny, czyli mniejszy, ich suma musi być ujemna, czyli mniejsza od zera. A jeżeli liczby mają różne znaki, to znaczy, że ich iloczyn musiał być mniejszy od zera. No bo wtedy x1 razy x2 to będzie plus razy minus, da nam minus, tak? Czyli będzie mniejsze od zera. No to co, jeszcze raz, żeby wszyscy zapamiętali. Jak są dodatnie, to suma i iloczyn dodatnie. Jak są ujemne, to iloczyn dodatni, a suma ujemna. A jak mają różne znaki, to iloczyn ujemny. Przejdźmy zatem do zadań. Jeśli równanie ma pierwiastki, określ ich znaki. No to najpierw a. X kwadrat dodać x minus 1 równa się 0. No jak sprawdzić, czy równanie ma pierwiastki? Policzyć deltę. B kwadrat minus 4ac. A w naszym równaniu to 1, b jest równe 1, a c jest równe minus 1. Zatem delta to 1 do kwadratu, 1, 4 razy 1 razy minus 1. Czyli będzie 1 plus 4, a to się równa 5. Zatem delta większa od 0, mamy dwa pierwiastki x1 i x2. Skoro mamy dwa pierwiastki, możemy zastosować wzory Viete'a. Policzmy zatem, ile wynosi x suma. Ze wzoru wiemy, że to jest minus b przez a, czyli 1 minus 1 przez 1, co daje nam minus 1. I x1 razy x2 to jest c przez a, czyli minus 1 przez 1, czyli minus 1. No i mamy określić ich znaki. Suma ujemna i iloczyn ujemny. Jeżeli iloczyn ujemny, no to wiemy, że mają różne znaki. Czyli co? X1 i x2 mają różne znaki.
No to teraz policzmy sobie może c. 13x kwadrat minus 13x plus 3 równa się 0. No to liczymy deltę. A jest równe 13, b jest równe minus 13, a c jest równe 3. Czyli mamy minus 13 do kwadratu odjąć 4 razy 13 razy 3. 13 do kwadratu to jest 169. Odjąć. 4 razy 13 to jest 52 i 52 razy 3 to jest 156. No i musimy się przesunąć. 156. No nawet nie musicie dokładnie wyliczać, już widać, że delta będzie dodatnia, a skoro będzie dodatnia, no to będą dwa miejsca zerowe. Jakby ktoś chciał dokładnie, to to jest równe 13. Większa od zera, więc mamy x1, x2, a skoro są, to wyrażają się wzorami x1 plus x2 minus b przez a, czyli minus minus 13 przez 13, zatem będzie 13 przez 13, a to się równa 1. I x1 razy x2 to jest c przez a, czyli 3 trzynaste. No to jedno i drugie dodatnie, a jak jest jedno i drugie dodatnie i iloczyn i suma dodatnia, to znaczy, że x1 i x2 są dodatnie. 1 i x2 dodatnie. Gdzie nic trudnego nie ma. W tych zadaniach po prostu trzeba pamiętać o dwóch prostych wzorach. To może jeszcze ostatni przykład F. Minus x kwadrat minus x dodać pierwiastek z 2 równa się 0. No to tak, a jest równe minus 1, b jest równe minus 1, c jest równe pierwiastek z 2. Delta a kwadrat, b kwadrat, czyli minus 1 do kwadratu i odjąć 4 razy minus 1 razy pierwiastek z 2, tak, 4ac. Czyli to jest 1 plus 4 pierwiastki z 2 większe od 0, czyli mamy dwa miejsca zerowe x1, x2.
Zatem skoro są dwa miejsca zerowe, to wiemy, że wyrażają się wzorami x1 plus x2 minus b przez a, czyli minus minus 1 przez minus 1, czyli będzie 1 przez minus 1 to minus 1. I x1 razy x2 c przez a, czyli pierwiastek z 2 przez minus 1, czyli minus pierwiastek z 2. Skoro iloczyn jest ujemny, to znaczy, że x1 i x2 musiały być różnych znaków. Dobra. To teraz zadanie kolejne, trzecie z podręcznika, u nas dzisiejsze drugie. Jeśli równanie ma pierwiastki, oblicz sumę odwrotności, korzystając z tego, że 1 przez x1 dodać 1 przez x2 to się równa x1 plus x2 przez x1 razy x2. No co, x1 plus x2 to weźmy ze wzoru Viete'a, że to jest minus b przez a, a x1 razy x2 to jest po prostu c przez a. C. Więc możemy sobie tutaj od razu podstawić, że to będzie minus b przez a podzielone przez c przez a. Czyli to będzie minus b przez a, dzielenie zamieniamy na mnożenie, odwracamy drugi i będzie minus b przez c. No to teraz po a. Sprawdźmy, czy mamy te pierwiastki. Jeżeli mamy, no to policzymy nasze działanie. A jest równe 3, B jest równe minus 1, C jest równe minus 1. No to delta B kwadrat minus 1 do kwadratu 1, odjąć 4AC, czyli 4 razy 3 i razy minus 1, więc to będzie 1 plus 12, to jest 13 większe od 0, czyli mamy dwa miejsca zerowe x1, x2 i możemy zastosować wzór. Czyli 1 przez x1 dodać 1 przez x2 to jest, wiemy już, że minus b przez c, bo przekształciliśmy nasze równanie, tak, skorzystając z wzoru Viete'a. Minus b, czyli minus minus 1 przez minus 1. Czyli będzie 1 przez minus 1, a to nam da minus 1. No i tu też jakbyście policzyli to minus b przez a, to będzie minus 1 trzecia, a tu będzie, to będzie 1 trzecia, tu będzie minus 1 trzecia, odwrócimy, trójki się skracają, jedynki zostają. Więc bo można albo sobie przekształcić ten wzór i od razu wyznaczyć końcowy w zadaniu, albo policzyć, ile wynosi x1 plus x2, x1 razy x2 i liczby podstawić tutaj. Wyjdzie dokładnie to samo. No to może jeszcze przykład C. 4x kwadrat plus 20x Odjąć 6 równa się 0. To jest C. Liczymy deltę. A równa się 4, B równa się 20, a C równa się minus 6. 20 kwadrat odjąć 4 razy 4 razy minus 6. 20 do kwadratu to 400. 4 razy 4 to 16 i 16 razy 6 to jest 96, więc jest 400 plus 96, czyli 496 większe od 0, więc mamy x1 i x2 i możemy zastosować nasz wzór, w którym wykorzystaliśmy wzory Viete'a. Minus b przez c. No to minus b to będzie minus 20 przez minus 6, czyli 20 przez 6. Jak skrócimy przez 2, to mamy 10 trzecich. I ostatnie zadanie na dzisiaj. Jeśli równanie ma pierwiastki, oblicz sumę ich kwadratów oraz kwadrat ich różnicy. A. 3x kwadrat minus x minus 1 równa się 0. A równa się 3, B równa się minus 1 i C równa się minus 1. No to delta. Minus 1 do kwadratu to 1, odjąć 4 razy 3 razy minus 1, czyli będzie 1 plus 12, co daje 13, większe od 0, więc mamy dwa miejsca zerowe x1, x2. I mamy obliczyć sumę ich kwadratów, czyli x1 do kwadratu dodać x2 do kwadratu oraz kwadrat ich różnicy, czyli x1 minus x2 do kwadratu. Trzeba to tak rozpisać, żeby skorzystać ze wzorów Viete'a. Wiemy, że x1 plus x2 do kwadratu można sobie zapisać jako x1 dodać x2 do kwadratu, tak, bo to ze wzorów skróconego mnożenia rozpiszemy jako x1 do kwadratu dodać 2x1 razy x2 dodać x2 do kwadratu. No jak teraz z tego, bo to po rozpisaniu wygląda tak, zrobić to? No odjąć minus 2x1 x2, tak? Jak to się odejmie, to zostaną nam te kwadraty, więc od tego odejmujemy 2x1 x2. To jest jeden wzór Viety, to jest drugi wzór Viete'a, już się da policzyć, tak? No to teraz tu, to wiemy, że to ze wzoru skróconego mnożenia Miałoby czynnik minus 2 x1, x2. No to rozpiszmy to ze wzoru skróconego mnożenia. To będzie, no to miało być kwadrat ich różnicy. Dobra, czyli x1 do kwadratu minus 2x1, x2 dodać x2 do kwadratu. Czyli będzie co? X1 dodać x2 kwadrat minus 2x1, x2. A to ile wynosi, będziemy wiedzieć stąd, bo to wcześniej policzymy. No to najpierw to. Ile jest x1 plus x2? No to jest minus b przez a, czyli minus 1, minus minus 1 trzecia, czyli będzie 1 trzecia. I x1 razy x2 to jest c przez a, czyli minus 1 przez 3. I podstawiamy x1 plus x2, czyli mamy 1 trzecią do kwadratu, odjąć 2 razy minus 1 trzecią. Czyli to jest 1 dziewiąta, dodać 2 trzecie. Czyli to jest 1 dziewiąta, dodać 9 przez 3 jest 3, 3 razy 2 6, czyli mamy 7 dziewiątych. No i teraz podstawiamy to tutaj. Czyli będzie 7 dziewiątych, bo to jest x1 plus x2, tak? x1 kwadrat plus x2 kwadrat, czyli 7 dziewiątych, odjąć 2 razy minus 1 trzecią. Czyli to jest 7 dziewiątych plus 2 trzecie, czyli 7 dziewiątych dodać 6 dziewiątych. A 7 plus 6, czyli mamy 13 dziewiątych. No i gotowe. I to analogicznie trzeba zrobić B i C, tak? Policzyć deltę, jak delta jest większa od zera, mamy dwa miejsca zerowe, wyznaczyć potem z wzorów Viete'a x1 plus x2 kwadrat, x1 razy x2 i podstawić znowu pod te wzorki. To tyle na dzisiaj, jeżeli chodzi o wzory Viete'a. Życzę miłej nauki. Nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować kanału.